Time to play the game. Time to play the game. Time to play the game! It's all about the game, you fall like the rest. Your failure is my success. It's all about control. Will you make it? I will deliver the pain, you can't take it. I'm in control, I am your pain. After this, you won't be the same. This is my time, I make the rules. You mess with this and you die like a fool. Pain! Here comes the pain. Pain! Here comes the pain. Pain!
Nanity w kombinezonie odblokowane. Mogą się teraz zamienić we wszystko, każdą możliwą formę. Archanioł. Totalna zagłada z orbity.
Przejmując wszelkie pozostałe aktywa byłej megakorporacji C L Industries, senator Strickland skomentowała dzisiaj tę decyzję podczas międzynarodowego szczytu Droga do Odbudowy. Cały czas szukaliśmy rozwiązania wszystkich problemów w nowych, cudownych technologiach. Płaciliśmy każdą cenę, jakiej od nas żądano, tracąc tym samym świadomość tego, kim jesteśmy i możemy być. Najlepszymi wersjami nas samych. Maszyna musi być narzędziem, które służy ludzkości, a nie klatką, która ją więzi. Jako ludzkość, jako świat otrzymaliśmy kolejną szansę. Obyśmy nigdy nie zapomnieli tej lekcji, bo cena tej wiedzy była naprawdę bardzo wysoka. Nikt z nas nie wie, co przyniesie przyszłość, ale wyjdziemy jej na spotkanie. Z pełną świadomością tego, co straciliśmy i co odzyskaliśmy na powrót.
W pierwszym tygodniu szkolenia nauczyłem się czegoś ważnego. Dobry żołnierz wie, że jak przyjdzie co do czego, może polegać tylko na jednym. Nie na sprawdzonym wywiadzie, nie na supernowoczesnym sprzęcie, nawet nie na swojej doskonałej broni, tylko na sobie. Trochę trwało, zanim to sobie przypomniałem. Na razie wojna się skończyła. W międzyczasie popełniłem parę błędów, ale w końcu jestem tylko człowiekiem. Nazywam się Lawrence Barnes. Mówili na mnie prorok. Zapamiętajcie mnie.